LeBron James zawiódł swoich fanów, zachęcając do kupna drogich biletów i został pozwany przez fana? Oprócz tego pogadamy sobie o Russellu Westbrooku, który najprawdopodobniej odejdzie w tym sezonie z N B A. Dorzucę kilka dodatkowych newsów, a na koniec, czy Giannis Antetokumpo zmieni drużynę? LeBron James, czyli najbardziej znany i najstarszy zawodnik N B A, jest obserwowany pod kątem zakończenia kariery. Na Instagramie LeBron opublikował wideo zapowiadające decyzję wszystkich decyzji, co stanowi nawiązanie sprzed piętnastu lat do przejścia z Cleveland Cavaliers do Miami Heat jako decyzja wszystkich decyzji. W związku z jego wiekiem wszyscy fani myśleli, że kończy karierę i dlatego cena biletów na ostatni mecz Lakers w tym sezonie podskoczyła kilkukrotnie do góry, ale dwa dni później okazało się, że ta cała wstawka z decyzją wszystkich decyzji Part dwa to była reklama koniaku Hennessy. W końcu fani się zirytowali, ale jeden fan wyjątkowo się zirytował. Sądzi, że LeBron wprowadził go w błąd i stracił ponad osiemset dolarów za to, że te bilety były droższe, mimo że LeBron wcale nie kończy kariery. Ostatecznie posuwa się do pozwu, gdzie oskarża LeBrona o wprowadzenie w błąd, o oszustwo i żąda pieniędzy z powrotem. Aktualnie nie ma rozwoju sytuacji na ten temat. Myślę, że LeBron powinien wypłacić mu pieniądze, bo raczej pieniędzy z jego miliardów mu nie brakuje, ale aktualnie jest kontuzjowany, ma uszkodzony nerw kulszowy, czego naprawa będzie trwała od trzech do czterech tygodni. To jest nerw, który jest od pasa w dół przez prawą nogę i bardzo mocno promieniuje bólem w okolicach kości. Lakers niecierpliwie czekają na jego powrót, więc myślę, że będzie robić wszystko, żeby jak najszybciej do siebie dojść, a sprawa fana rozwinie się w międzyczasie. Na pewno wam dam znać, jeżeli będą jakieś update'y i dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzu. Czy LeBron powinien oddać mu te pieniądze? Russell Westbrook, czyli gwiazdor N B A, jest teraz wolnym agentem. Miał podpisany z Denver Nuggets dwuletni kontrakt z opcją zawodnika na ten sezon, ale wybrał wolną agenturę, ponieważ dostał propozycję rocznego kontraktu na czternaście milionów dolarów w chińskiej lidze. Uwaga, za drugi rok w Denver Nuggets by dostał trzy i pół miliona dolarów, więc to jest równo cztery razy więcej niż by dostał od N B A. Kevin Durant komentuje całą sytuację. Powiedział, że Russell Westbrook to jest legenda i chciałby, żeby Westbrook zagrał w Rockets zamiast w Denver Nuggets. Całą tą sytuację jeszcze bardziej napędza kontuzja kluczowego zawodnika Freda VanVleeta w Rockets, który zerwał więzadło krzyżowe i prawdopodobnie wyłączy go ta kontuzja na cały sezon. Westbrook by był jego świetnym uzupełnieniem, może grać na dwóch pozycjach, rozgrywającego i rzucającego obrońcy. Raczej by siedział na ławce, by stanowił mentora dla młodych razem z Kevinem Durantem, ale mała elastyczność finansowa Rockets trochę na to nie pozwala. Myślę, że jest bardzo mała szansa na to, że Westbrook zgodzi się na mniejszy kontrakt w porównaniu do czternastu milionów dolarów za jeden rok. Patrząc na jego statystyki, trzynaście i trzy punkta na mecz, cztery i dziewięć zbiórki, sześć i jeden asysty są naprawdę solidne, ale nie wiadomo jeszcze, co Westbrook sam myśli. Być może jego nawyk bycia w N B A Bardziej do niego przemówi niż czternaście milionów dolarów, chociaż można się z tym sprzeczać. Pamiętaj, żeby mnie subskrybować. Bardzo mała ilość osób, które mnie oglądają, mnie subskrybuje, więc strzel tego dzwoneczka i najlepiej ten czerwony przycisk i lecimy do kolejnego newsa. Teraz sobie porozmawiamy o ciekawych sytuacjach meczowych, jakie miały miejsce podczas ostatniego tygodnia. Mamy niesamowity rzut Casona Wallace'a, który w meczu Oklahoma City Thunder i Charlotte Hornets rzucił punkt, ale zza tablicy i to trochę wyglądało, jakby to rzucił przez przypadek, ale trafił te dwa punkty, zaliczyły się, <laughs> więc rzadko zdarzają się takie sytuacje. Kolejna rzecz, jaką omówię, to Memphis Grizzlies i Detroit Pistons. Na meczu miał miejsce czterdziestopunktowy comeback, którego autorem jest Detroit Pistons. Grizzlies najpierw prowadzili dwudziestoma punktami, ale Detroit nie dość, że odrobili stratę, to jeszcze przegonili ich o dwadzieścia punktów. Kolejna sytuacja to jest buzzer beater, który ma miejsce na hali Washington Wizards. Pod sam koniec meczu Will Raleigh rzucił dwa punkty z rzutów wolnych, co doprowadziło do jednopunktowego prowadzenia przez Washington Wizards. Toronto Raptors zwołało timeout i Oliver Sarr w powietrzu na zero przecinek osiem sekundy przed końcem meczu trafia rzut za dwa i Raptors wygrywają sto trzynaście do stu dwunastu punktów. Ostatnia z ekscytujących sytuacji, jaka miała miejsce w zeszłym tygodniu, to jest debiut po długiej przerwie Wiktora Wembanyamy, który na dzień dobry rzuca dwadzieścia siedem punktów, jedenaście zbiórek i cztery asysty w statystykach. Media podają, że po przerwie jest wyższy o cały cal, no i na meczu wykorzystał swoją wysokość. Zrobił zabawny wsad po rzucie wolnym, co wyglądało, jakby podskoczył dziesięć centymetrów i jakby to było nie fair. Teraz sobie porozmawiamy o Giannisie Antetokounmpo i o tym, gdzie pójdzie. Czy zostanie w Milwaukee Bucks, czy będzie gdzieś tradowany. Jest bardzo dużo plotek na ten temat. Niektórzy twierdzą, że pójdzie do Miami Heat, niektórzy, że do New York Knicks, ale na podstawie analizy wynika, że tylko New York Knicks i Golden State Warriors mogliby coś zaoferować w zamian za Giannisa, żeby to była w miarę opłacalna oferta. W przypadku New York Knicks mają sporo do zaoferowania. Mogą zaoferować młody talent, czyli picka Mudiay, mogą zaoferować Karla Anthony'ego Townsa i do tego dorzucając trzy pick swapy i siedem przyszłych pików drugiej rundy draftu. Przede wszystkim mamy dwóch top graczy na wschodzie w jednej drużynie, więc to się bardzo by opłaciło dla New York Knicks. Jeżeli Giannis chce wygrywać, też mu by się to opłaciło, bo od razu staliby się faworytami do mistrzostwa, a New York Knicks już są na to gotowi. W zeszłym roku pierwszy raz od bardzo dawna przedostali się do finałów konferencji, więc myślę, że Jalen Brunson i Giannis Antetokounmpo, jeszcze biorąc pod uwagę ich różnicę wzrostową, dopełnialiby się na boisku i stanowili poważne zagrożenie dla innych. Druga realna sytuacja, jaka mogłaby mieć miejsce w tradzie Giannisa, to by było Golden State Warriors. Mają ogromną Elastyczność, jeśli chodzi o przyszłe piki, bo mają ich już piętnaście, więc wymiana tutaj by była jak najbardziej możliwa. Warriors chętnie by oddali Jonathana Kumingę, który jest utalentowanym graczem, ale jest niechciany tam, dlatego, bo kłóci się ze Steve'em Kerrem, czyli trenerem Golden State Warriors. No i dodatkowo mamy Brandina Podziemskiego, którego kontrakt też pasuje w wymianie. No i do tego by dorzucili całą masę pików. Giannis Antetokumpo i Stephen Curry to by było przerażające połączenie. Niektórym by mogło to przypomnieć połączenie Stephena Curry'ego i wyższego od niego Kevina Duranta, którzy razem ze sobą wygrali dwa mistrzostwa, więc z Giannisem też by były takie sytuacje możliwe. Ale Giannis nie jest zainteresowany w Golden State Warriors, co przyznał na jednym z wywiadów. Uważa, że kocha Nowy Jork i że chce wygrywać mistrzostwa, ale myślę, że Giannis zmieni klub tylko później. Giannis jest przygotowany z Milwaukee Bucks na aktualny sezon, co zresztą powiedział w swojej reakcji na plotki transferowe na jego temat. Powiedział, że jest locked na cały ten sezon w Milwaukee i że najprawdopodobniej za siedem miesięcy będzie myśleć o dalszych planach karierowych. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o całej sytuacji z Giannisem. No i co? Nie mam nic więcej do dodania na dzisiaj. Trzymaj się, cześć!